Witamy GWSC News. W dniach 23-24 stycznia w gdyńskiej Marynie organizatorzy Gdynia Winter Swimming Cup przygotowali dla zawodników pokazowy trening przed zawodami ekstremalnego zimowego pływania. Lód na zatoce przywitał licznych uczestników.
Postaram się rozgonić ten lód, ale nie jestem tak gorąca, chyba że mnie chłopacy rozgrzeją.
Tak? No właśnie.
Nie.
Pani, czy jest Pani gotowa do wejścia do tego lodu? Tak. Tak. Wspaniale. Chciałabym zapytać Monię i Maję, co tutaj robicie dzisiaj, kochane?
Ja przyszłam na spacer. Patrzę, taki tłum wariatów stoi. Zabrałam przyjaciółkę, bo ona niestety nie może przyjść, więc pomyślałam sobie, że nie będę codziennie chodzić tak jak w Sopocie. Pojadę raz do Gdyni. I tak normalnie przystanęłam i tu jakiś tam takich pasiastych wariatów trochę znalazłam, więc na razie stoję.
Wspaniale, wspaniale.
Nie wiem, co będę robić.
Dobry, chciałabym zapytać, jakie panie dzisiaj mają plany? W metrach, kilometrach, zanurzeniach, skokach, lodach.
My postanowiłyśmy dopłynąć. To jest dobry plan.
Paniom, chciałabym zapytać, jak nastroje przed wejściem do lodu?
Dobry. Super. Super bojowe. I właśnie opatentowałam, znaczy nie opatentowałam, ale odkryłam to, że tu się od razu wchodzi, wiesz, po szyjkę, więc jest taki light, nie trzeba iść długo w morze i wierzę w to, że po prostu Będzie mi gorąco, tak.
I będzie gorąco.
Jak dopłynę, to będę chyba chciała wrócić jeszcze, żeby tak poczuć to, co zawsze <laughs> w tym naszym morzu.
Czy zamierza Pani powtórnie wejść po tym wejściu i wyjściu?
Tak, jeszcze ze 3 razy co najmniej, żeby tak, wiesz, żeby nie było mi za ciepło dzisiaj przez cały dzień.
Żeby się oswoić z wodą. Będę robić.
Pani Moniko, co Pani na to?
Ja zadzwoniła do mnie przyjaciółka i zapytała się, czy chcę iść na spacer. I ja powiedziałam oczywiście, że chcę. I ona mówi, ale tym razem idziemy do Gdyni. Ja mówię, super, bo dawno w Gdyni nie byłam. I ona mówi, że idzie i patrzy, jacyś ludzie stoją. I podeszła po prostu sprawdzić, co tam się dzieje. I tak sobie chodzimy z moją przyjaciółką i tak sobie oglądamy.
No to wspaniale, to dzisiaj będziemy moczyć wasze brzuszki, kochane, w tym lodzie. Słyszałam, że dzisiaj masz wspaniały dzień.
Tak!
Jakie plany na wejście do wody?
Wejdę, wyjdę i koniec, no.
Bardzo mi miło.
El francuskie.
Beata Zwolińska, organizator zawodów GWSC Gdynia Winter Swimming Cup 2021.
Czy mogłaby Pani zatańczyć trochę?
Tak.
Patrz, Pani przyszła w śpiworze do
Nawet to jest moja sukienka zimowa puchowa.
Dziękuję. Jakieś słowo pozdrowienia dla widzów?
Bardzo gorąco zachęcamy do pływania w bardzo ciepłej dziś wodzie.
Jest gorąca atmosfera.
Dla wchodzenia do lodu.
Nie możemy się już doczekać.
To są nasze dwie gwiazdy. Co chciałby pan powiedzieć oglądającym?
Że idealne warunki do pływania. Jak widzimy, jest leciutki, bardzo delikatny lodzik. Idealnie sprawdzi się przy przepływaniu przez te wspaniałe tory.
Chciałabym zapytać, jak państwo się tutaj znaleźli?
My jesteśmy podrzutkami, nas tutaj po prostu bocian <laughs> w kapuście zostawił.
No to wspaniale, kapusta o tej porze roku. Panie Marku, co pan na to?
Najlepsza ze smażką i ze schabowym.
Jestem zadaniowo nastawiona. Wchodzę, płynę i wychodzę, a potem jest zupa.
Bartku, jaki plan masz na dzisiaj?
50 metrów.
Ło!
50 metrów. Jestem już gotowy.
W telewizji, gdzie jestem zachwycona jak zwykle i podekscytowana.
Czyżby? Jaki pani plan metrowy ma dzisiaj? Proszę to powiedzieć na głos, proszę, zapraszam.
Jakie będą warunki pogodowe, temperaturowe 50 metrów.
Po prostu lód jest w środku.
A no to 25.
Pan się nie boi, że będzie panu zimno?
Ciężkie pytania, jak zwykle są ciężkie pytania. Nie? Po prostu się wchodzi i pływa. Jaka woda jest, taka jest. Wchodzi się i pływa.
Dobra, chciałabym zapytać, jak ty się dzisiaj masz i z czym przychodzisz do nas?
Poszedłem spać o godzinie 5 rano, więc mam się bardzo dobrze i nie mogę się doczekać, żeby wejść do zimnej wody. Widzę, że Także bardzo się cieszę, że jestem.
Dzień dobry, pani Izabelo.
Pozdrawiam wszystkich.
Słuchaj, skoczkowie mają swoich przedskoczków, zimowi pływacy mają swoich.
Może aniołów mają swoje.
No.
Zajmuję się herbatą.
Na miejsca!
No zaraz, kryta? Można krytą?
To jest żabka rozganiająca lód, proszę państwa. Jakie plany na dzisiaj?
Setkę. Tak jak na zawodach płynę, więc teraz też setkę.
Super.
Nie, <laughs> Nie alkoholowa setka, kraul.
setka.
Może delfin.
Wspaniale.
Tyle tu przed sobą samym dumny jestem z siebie.
Woda jest zimna, ale nie aż taka, nie? Także można pływać, tylko wejść i płynąć.
Trzeba się zanurzyć po bark. Na miejsca!
Może nią popłynęła.
Jak uczucie?
Bosko.
Bosko.
Mam nadzieję, że ją przeżyję. Dobrze, że płynę z Mają, ona jej się chce siku, jest szansa cieplejszej wody.
I jestem z Monią. Monia dzisiaj płynie ze mną.
Monia nam towarzyszy cały czas, to jest po prostu niewiarygodne.
Relacja online.
A ja czekam,
Aśka.
Online.
a dla mnie teraz najważniejszy moment, bo będzie przed gwizdkiem zdejmij ubrania. I ja wtedy po prostu, i wtedy zróbcie slow motion, nie?
Ale ja w zeszłym roku tak startowałem.
Morze aniołów popłynęło.
Potrafią wejść do
<laughs> Zdejmij ubrania!
Dosłownie.
Popłynęły nimfy anielskie. W anielskim. Asieńko, jak to jest, kochanie?
Bosko! Muszę się ubrać, przepraszam bardzo. Bo mi cycki na spacer wyszły.
Jesteś gotowy?
Jestem gotowy.
Jak ci się płynęło?
Fajnie. Trochę woda za ciepło, ale jest okej.
I potem pójdziemy się ubrać.
Jak było?
Zajebiście.
Aż tak?
Ale dobra.
Zadowolony? Bardzo. Ziutka i Aga.
Temu startowały.
Dziewczyny pływają tak, jak lubią. Nasze morze aniołów. Jak to jest? Anka, jak to jest?
Wiesz co? Jest cudownie. A za drugim razem jest lepiej, po prostu jest łatwiej.
Żaj. Brawo, Aga, cudnie.
Dzięki, dzięki.
Jakie cudne anioły. Jak to jest wystartowywać anioły, Dominik?
To jest przepiękne uczucie, takie duchowe. Anioły są spokojne i się nie słuchają w ogóle.
W ogóle się nie słuchają.
W ogóle się nie słuchają. Robią to po swojemu.
Najpiękniejsze w aniołach jest to, że się niczego nie słuchają.
Po swojemu.
Super. Polecieli. Ile dzisiaj płyniecie? Spokojnie. 50 taka tam. Popłynęły.
Dają radę. Anioły. Anioły mają swój rytm. Anielski.
Jak się czujesz? Dobrze. Dobrze, fajnie będzie?
Nie wiem,
<laughs> Zobaczymy.
Zobaczymy jak będzie, nie?
A to już doświadczony zawodnik. Uśmiech, czy coś powiesz?
No nie wiem.
Nie wiesz.
Tak, mam ochotę na dużą koncentrację dzisiaj. Mam ochotę dzisiaj nie oszaleć. To jest trudne u mnie, ale...
Dobrze.
Nią się nie pływa, bo ona tak chlapie, że...
Jak start?
Adaś, dziękuję ci bardzo.
Czy jesteś przygotowany do zawodów? Jak się czujesz?
Myślę, że tak.
Brawo.
Będziemy walczyć.
Brawo.